Witamy z Krakowa. Tłumy uczestników zgromadził tu projekt M N M, czyli Młodzi i Miłosierdzie. To wielkie ewangelizacyjne widowisko mówiło o tym, czym jest miłosierdzie dla młodych oraz jak mogą je okazywać innym.
W dwudniowym spotkaniu uczestniczyło blisko dwadzieścia tysięcy uczniów z ponad stu pięćdziesięciu gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych. W ten sposób młodzi z archidiecezji krakowskiej oficjalnie świętowali swój jubileusz miłosierdzia, ale nie tylko.
To jest przygotowanie do Wielkanocy. Jako rekolekcje w grupie. Myślę, że ten nastrój już mówi, czym będą te Światowe Dni Młodzieży. Z tego się również bardzo cieszę.
Pierwsza część spotkania mówiła o tym, czym jest miłosierdzie.
Koncentrujemy się na przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. Pokazujemy na różne sposoby to, w jaki sposób Bóg może zaopiekować się człowiekiem, który ma problemy.
O Bożej opiece w swoim życiu opowiadali między innymi Iwan Komarenko oraz raper Arkadio.
dwadzieścia pięć lat temu przyjechałem do Polski jako Rosjanin, a przyjechałem na S D M do Częstochowy e, dzięki papieżowi, bo gdyby nie on, mnie by tutaj nie było. I ja próbowałem w jakiś sposób się odwdzięczyć i nagrałem dla niego piosenkę Tak mówił papież.
Podczas spotkania był też czas na indywidualną modlitwę, adorację oraz spowiedź. Wszyscy młodzi przeszli przez specjalnie przygotowaną bramę miłosierdzia. Pozostawili tam spisane na kartkach własne zranienia, które symbolicznie zalano oliwą i winem. Wielu przeżyło to bardzo głęboko.
Wiem, że jest dużo osób, które są tutaj, które są niewierzące, bo przyszły, bo szkoła szła. I uważam, że to jest dobre miejsce, żeby te osoby mogły zostać dotknięte przez Boga.
Bo miłosierdzie było tu dla młodych naprawdę na wyciągnięcie ręki.
Na Światowe Dni Młodzieży wybierają się także mieszkańcy Ziemi Świętej. Młodzi chrześcijanie z Palestyny dostali nawet od papieża Franciszka specjalny prezent na drogę.
Pobłogosławiona przez Ojca Świętego świeca z logo S D M trafiła najpierw do Beit Sahur niedaleko Betlejem, gdzie przy dźwięku dzwonów przywitali ją wszyscy parafianie. Teraz pielgrzymuje po Ziemi Świętej, towarzysząc młodym Palestyńczykom wybierającym się do Krakowa.
نلبس الرحمة، نلبس الحب، نلبس السلام في قلوبنا زي ما بيحكي لنا مار بولس، البسوا عواطف الحنان والرحمة والمحبة اللي اللي بحاجة لها في هاي الأيام نحن أكثر وأكثر.
Po raz pierwszy w Światowych Dniach Młodzieży weźmie udział młodzież ze strefy Gazy, dla której będzie to okazja, by dać świadectwo o zmaganiu z ograniczeniami, w których żyją. Ale pomimo trudności entuzjazm widać tu gołym okiem.
رح تكون كتير حلوة.
To będzie wspaniałe doświadczenie.
أول مرة بعملها، وإن شاء الله رح تكون تجربة يعني نكون مع البابا شخصيا بنفس المكان.
Dla wielu z nas pierwsze takie w życiu. Spotkanie z papieżem na pewno wzmocni naszą wiarę.
كوضع يعني الشعب الفلسطيني كذا، إحنا جوانا بالضبط نبع رحمة كبير، وإحنا كمان نقدر نعطي رحمة لكل العالم.
Myślę, że potrzebujemy tu miłosierdzia ze względu na naszą sytuację polityczną, ale ono pomnaża się w nas i chcemy dzielić się nim ze światem. Na razie młodzi Palestyńczycy spotkali się w Tajbeh z przedstawicielem Krakowskiego Komitetu Organizacyjnego. Rozmawiali o szczegółach wyjazdu i przygotowaniach duchowych. Do Polski chce przyjechać z Palestyny ponad stu osiemdziesięciu pielgrzymów. Czekamy! U progu Wielkiego Tygodnia młodzi z diecezji toruńskiej wkroczyli w strefę miłosierdzia, a w niej między innymi przystąpili do przedświątecznej spowiedzi podczas specjalnego nabożeństwa pokutnego i w Niedzielę Palmową przemaszerowali ulicami Torunia, by przypomnieć, że S D M już blisko.
Cały czas jeszcze są osoby, które pierwszy raz słyszą o Światowych Dniach Młodzieży albo dopiero uświadamiają sobie, że to już za parę miesięcy przyjedzie do nas bardzo dużo młodych ludzi z całego świata.
Podejmując takie duchowe przygotowania, chcemy właśnie zatrzymać się na moment w tym szczególnym dniu, kiedy młodzież na całym świecie obchodzi swoje święto.
Na koniec dla uczestników strefy miłosierdzia specjalny koncert zagrała ambasadorka S D M Magdalena Frączek. Za nami czwarte spotkanie w ramach oficjalnych rekolekcji przed S D M. Cykl dla nas i całego świata ma już wiernych fanów, a niektórzy dojeżdżają do Łagiewnik całymi grupami z bardzo daleka.
Większość ludzi z liceum przyjeżdża i ostatnio było gdzieś koło czterdziestu osób, a teraz osiemnaście, dziewiętnaście.
Tym razem o uczynkach miłosiernych, wątpiącym dobrze radzić i spragnionych napoić, mówił współtwórca Przystanku Jezus.
Jeżeli człowiek ma siebie zrozumieć, to trzeba go do Chrystusa albo przynieść, albo przyprowadzić, aby jego pragnienie zostało wypełnione.
Kolejne spotkanie w Łagiewnikach już w przyszłą sobotę. Zapraszamy.